No i wyciszymy muzykę, bo już się finał szykuje. Kto wygrał? Walczymy, walczymy o pierwszy plac. No to czamu nie ma radości? Skŏkać, chłopcy, do góry! Wrzeszczeć! Pięknie. Dziewczyny zajęły drugie miejsce. Brawa dla dziewczynek. Ja. Chłopcy, brawa dla dziewczynek za drugi plac. Już styknie. Idzie pierwszy ôpa, ja. I pierwsze miejsce w napełnieniu butelki. Kto wygrał? Chłopcy! Pierwszy plac. Wody nie tracimy, dej. Woda przelŏć, bo tata i mama bajōm to robić za pōł godziny, no. Robimy porządki i później nagrody. Woda wraca do wiaderek. Rekwizyty zostawiamy tu, przełożymy. Dejcie wszystko tu, wszystkie rekwizyty, dzieci są grzeczne, super. Tu wszystko w okolicach tego sprzętu. I poprosimy drugie miejsce, wszystkie dziewczynki do mnie. Proszę, prosimy za chwilę będzie wręczać nagrody. Nagrody dla najlepszej drużyny w wieloboju z rodzicami. Tu takie przyszłe mamusie i żonki z braku laku. Ja, te niebieskie wiaderko je lepsze. No, tatusiowie, nagrody wōm uciekły, no, mamy nagrody pocieszenia. I walczymy. Ja, słuchaj, saj Aussteuer. No, już niewiele pozostało, by wygrać ta dyscyplina.
To była Poleczka Purpuranu. Jako drugi utwór zaprezentujemy.